Wczoraj w życiu widziałeś zdjęcia, na czym dzieciaki biegają?
Wiem, widziałem. Natomiast,
Widziałeś?
Ale to zapraszamy,
natomiast, natomiast,
Ile lat tam biegają te dzieciaki?
to nie tylko na zdjęcia.
natomiast, szanowni państwo, jak wyjdziemy z Jarocińskiego Ośrodka Kultury, yy, to mamy boisko, które od kilku lat po godzinie trzynastej stoi puste.
To jest po prostu.
Bo trzeba zapłacić za to, żeby tam
I
Dobrze, ale...
wejść.
dlatego, szanowni pa-, i dlatego, szanowni państwo, myślę, że najdalej od, najdalej, najdalej od początku maja boisko przy liceum będzie dostępne dla,
Robert, ale widziałeś... Robert, widziałeś, w jakim są wieku te dzieci?
Z kim
dla...
Z kim tam mają iść na to boisko?
mają, to może burmistrz będzie je pilnował.
Kto tam ma ich pilnować?
Przepraszam. Gmina Jarocin, gmina...
To są trzy, cztero, pięciolatki. Gdzie my mamy je puścić?
Chwila, gmina... Ja... Ale szanowni państwo, proszę, proszę przez sekundę posłuchać.
To już jest nawet nie...
Gmina Jarocin na takich zasadach, na jakich finansuje animatorów Orlików, czyli tych, którzy mają pilnować porządku na y, boiskach typu Orlik. To boisko przy liceum nie jest boiskiem w ramach programu Orlik, ale mimo wszystko y, porozumieliśmy się z dyrektorem liceum i najdalej od pierwszego maja gmina Jarocin będzie opłacała y, animat, anim...
Robert, to są wydane pieniądze w błoto. Bez sensu to jest.
No ale jeśli ten ktoś ma... Z...
Ale
Ale słuchaj, tam są dzieci siedmio-dziesięcioletnie. Jak ja wezmę, pójdę, moja żona pójdzie z dzieckiem małym do piaskownicy, a drugi sześciolatek, to kto z nim tu przyjdzie biegać?
Nie.
Ja? Jak będę w pracy?
po prostu jest plac zabaw, jest boisko, to jest połączone, to tak, żeby mogło, ma, mo, mogła przyjść
To jest bez sensu, to są źle wydane pieniądze.
No dobrze, no to możemy, no to możemy, no to możemy wydać,
matka z małym dzieckiem i, i z większym.
To nie chodzi o to, żeby tam iść mecz rozgrywać, tylko to, żeby te dzieci miały gdzie biegać za tą piłką.
możemy... Musi być przedstawiciel spółdzielni, bo dziś...
Pieniądze tylko mieszkańców to są pieniądze, obojętnie w co wkładają.
E, tak, ale mówię, żeby e, gmina coś dołożyła, pan Niewiadomski i mieszkańcy.
Tak, ale, ale to zawsze mówią, że spółdzielnia to dokłada.
Tylko szanowni państwo, wy, miejcie świadomość jednego, że kiedy mówimy gmina dokłada i spółdzielnia dokłada, to tak naprawdę wy dokładacie.
Nie!
No bo
No więc
No
przecież pieniądze
cały czas o tym mówię, że
oczywiście, no to jest
gminne
to nie jest
normalne.
i pieniądze spółdzielni to są, to są pieniądze płacone przez mieszkańców gminy i lokatorów mieszkań spółdzielni mieszkaniowej.
spółdzielnia. Że chcemy mieć wpływ na te wydawane pieniądze.
I dlatego między innymi jest potrzebna decyzja mieszkańców, najpierw powołanie osiedla, wybranie jakiejś reprezentacji, żeby miał kto zwołać chociażby takie zebranie, na którym możecie przegłosować, co w pierwszej kolejności powinno być tutaj zrobione, jakie, za, jakie zadanie powinno być zrobione.
Czego nie mamy.
Te same głosowania można przełożyć również na forum zebrania, jak to się nazywa, członków spółdzielni mieszkaniowej.
No, dokładnie.
I, szanow-, i szanowni państwo, mieliśmy dwie uchwały. Jedną tą, o której pan powiedział, o likwidacji, o li-, uchwałę Rady Miejskiej o likwidacji osiedla.
I tu właśnie pan ma, ma...
Później dopiero była uchwała o powołaniu sołectwa. Przez sąd została uchylona tylko uchwała o likwidacji, y, o utworzeniu sołectwa. Nikt nie zakwestionował prawidłowości podjęcia uchwały o likwidacji osiedla. Z tego powodu potrzebne jest, y, przeprowadzenie konsultacji, bo ustawa o samorządzie gminnym mówi, że można w gminie utworzyć jednostki pomocnicze w formie osiedli, sołectw, dzielnic po przeprowadzeniu konsultacji społecznych.
Dokładnie.
Stąd też to dzisiejsze zebranie. A panie dyrektorze Florczyk, no jeśli pan oczekuje, to ja mogę pana przeprosić za to, że dwa lata temu podjęliśmy się próby przekształcenia takiego jednostek pomocniczych, aby mieszkańcy tych jednostek pomocniczych mogli korzystać z takiego samego prawa, z jakiego korzystają, z jakiego korzystają mieszkańcy sołectw. Zapytam
A widzę, że wszyscy dyskutujemy troszkę dodatkowo. Proszę Państwa, przez wiele lat, nie przez kilka, tylko przez kilkadziesiąt lat byłem albo członkiem zarządu osiedla, albo przewodniczącym osiedla, albo zastępcą przewodniczącego osiedla i wiem, że wiele decyzji mądrych, jeśli się oczywiście zbierze zarząd właściwy, właściwi koledzy są wybrani z tej części osiedla, z tamtej, z tamtej, tam mogą decyzje zapaść, prawda, w imieniu i na rzecz tego osiedla. Gdy takiego zarządu brakuje, to potem wygląda tak jak ulica Dąbrowskiego, prawda, gdzie jest bajzel dokumentny. I dlatego prosiłbym, żebyśmy skończyli tą dyskusję dodatkową, tylko zajęli się przywróceniem, czy chcemy, czy nie chcemy, prawda, te zarządy osiedla, a wówczas, jak się zbierze zarząd, wybierzemy swoich ludzi, bo będziemy obecni, prawda, to wtedy oni za nas w szczegółach będą dyskutować. A tak do jutra, do pojutrze możemy tutaj gadać i nic z tego.
Uchwała uprawniona pełnoletnich mieszkańców miasta Jarocina zamieszkałych przy ulicach Jarosława Dąbrowskiego, Tadeusza Kościuszki, parzyste od numeru dziesięć do numeru trzydzieści dwa i nieparzyste od numeru piętnaście a do numeru sześćdziesiąt siedem. Liberkurt Stanisława Moniuszki, parzyste od numeru dwanaście do końca i nieparzyste od numeru dwadzieścia siedem bez numeru dwadzieścia siedem a do końca. Nowa, osiedle Tadeusza Kościuszki, Ignacego Paderewskiego, Plac Festiwalu Muzyki Rockowej i Henryka Sienkiewicza. Podjęta podczas zebrania konsultacyjnego odbytego w dniu dwudziestego piątego marca dwa tysiące piętnastego roku, paragraf pierwszy. W związku z zarządzonymi konsultacjami z mieszkańcami miasta Jarocin w przedmiocie obejmującym utworzenie jednostki pomocniczej o nazwie Osiedla numer dwa Tadeusza Kościuszki gminy Jarocin, uprawnieni pełnoletni mieszkańcy miasta Jarocina obecni na zebraniu konsultacyjnym w dniu dwudziestego piątego marca dwa tysiące piętnastego roku wyrażają opinię negatywną lub pozytywną w sprawie wyżej wymienionego przedmiotu konsultacji.
Praktycznie można powiedzieć, że wszyscy. Czy, czy ktoś jest przeciwny z Państwa?
Jedna osoba, tak?
No jedna osoba, dobrze.
No czyli uchwała przeszła pozytywnie, można powiedzieć.
Tak jest. Czy, czy ktoś się wstrzymał od głosowania? Nie ma, tak? Dobra.